Dzień dobry! Nowy rok, stary ja. Więc postanowiłem w tym roku wrócić do macierzy mojego kanału i coś ich posprzątać. No i postanowiłem sobie, że w tym roku spróbujemy wynieść jedną tonę śmieci mniej. Oczywiście będziemy dzielić śmieci na dwie frakcje. Na śmieci śmieci, które idą do śmieci oraz na surowce finansowe. Po każdym takim sprzątaniu weźmiemy je sobie, zważymy. No i będziemy podsumowywać, ile nam się tego łącznie udało wynieść. Wiem, że dawno coś nie nagrywałem, ale postaram się teraz coś więcej ponagrywać. No ale zobaczymy, jak to będzie. Koniec tego gadania, bierzemy się do roboty. I myk! Leśne grzybki. Dobra, tutaj dalszy ciąg i dalsze jakieś duperelki w strumyczku leżą. Jakiś karton, papier. No tutaj jakaś blacha, to tutaj idzie. Szkło idzie ze mną tu. Przejdźmy się dalej. I myk, jakaś buteleczka po lekarstwach. Jakaś folia. Tutaj jakaś część szkła. Tutaj coś słyszałem. Tutaj liść jakiś. A to co to? Patyk. Dobra. Tutaj jest jakaś folia też. Też to spróbujemy wyciągnąć. Hop, idzie, idzie. O, głęboko coś. Oj, będzie ciężko. Przyjdziemy kiedyś indziej i spróbujemy ją wyciągnąć. To jest jakiś pręt metalowy. Ale raczej będzie ciężko go wyciągnąć. Tutaj część z choinki. A to chyba jest wkopane jakoś głęboko. To nie ma co się bawić zbytnio. Tutaj jakaś część czegoś. Jakiś plastik. No, dobra. Teraz sobie spróbujemy to zważyć. No i... No i co? Zważymy sobie i zobaczymy, ile tego nam się udało uzbierać. Eee, no i wyniesiemy to do śmieci. No i udało nam się uzbierać dzisiaj, no prawie dwa kilogramy, albo dwa kilogramy. No dzisiaj taki krótki filmik. Może dużo nam się dzisiaj nie udało tego pozbierać, ale jak to mówią, nie od razu Kraków zbudowano, lecz cegły noszono codziennie. Dlatego jeżeli się wam podoba to, co robię, to dajcie łapkę w górę, suba, albo jak chcecie, to dajcie łapkę w dół. Zawsze jakaś informacja zwrotna. No i co? No i do przyszłości.